Teraz będziemy wprasować tulejkę do tylniego wahacza w B M C. Tu jest taka tulejka rozcięta i ona wchodzi tutaj. Widzicie, że ona nie wejdzie, jak jest ściśnięta. Jest do tego specjalny przyrząd, tu są jego części do tego przyrządu, natomiast pożyczyłem znajomemu i nie oddał mi kompletny i trzeba jakoś teraz pokombinować, żeby dało się to skręcić. Tutaj za pomocą takiej opaski, jak nie macie tego przyrządu, wkładamy ją w tą opaskę. Nie pan tu rozszerzy jeszcze, bo jest krzywo teraz to. Musi wykręcić jeszcze. Wejdzie teraz. A czemu pan nie chce rozkręcić bardziej? Czy wejdzie, tak? Nie wejdzie, tak? Weszło. Łapiemy sobie tyle gdzieś od dołu. Skręcamy. Tutaj niestety musieliśmy zastosować taką opaskę skręcaną, bo ta tulejka jest... Zaraz wam pokażę. Wyciągniemy, ta tulejka jest rozcinana w jednym miejscu, do tego takie specjalne rozkręcane urządzenie. Tutaj mamy już wprasowany, wprasowane tulejki do tylniego wahacza, do B M W.